Raperem nie jestem, ale zarapuję. Drugi raz próbuję to nagrać, bo mi się zepsuł komputer. A tak naprawdę telefon. Raperem nie jestem, nie wychodzę z domu, żeby się nie zarazić. A drugi powód, żeby nie wychodzić z domu. Muszę pilnować psa, który dał mi kolega, bo on jak wyjdzie z domu, to już nie wróci. Nikt mi nie pomaga. A za oknem stoi Dorian. Napisałem tekst ja. Nie wychodzę z domu, żeby się nie zarazić. Idź, idź, idź. Wchodzę sobie do Żabki, żeby mieć hot doga, hot doga, hot doga, hot doga. Albo pizzerinkę. Zapytacie mnie, dlaczego Doriana nie ma na traku. Nie może wejść do mnie do domu. Bo mam zamknięte drzwi, bo mój tata zamknął je. Dobra, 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 wiem. Trochę sfałszowałem, nie umiem rapować, ale zarapuję. Na to gówno. Zapytacie mnie, o jakie gówno chodzi. Chodzi o koronawirusa, czyli o to gówno. Jeśli chcesz sobie wyjść z domu, to sobie wyjdź. Jak chcesz, to się zarazisz. W masce nigdzie nie wejdziesz. Co ja mówię? W masce wszędzie wejdziesz. Pomyliłem się, pomyliłem tekst. Chciałem powiedzieć, że w masce. Jak nie masz maski, to nigdzie nie wejdziesz. Dorian stoi za drzwią, oknem. Pomagał mi wybierać bita. Wiem, że fajny. No nie wiem. Dobra, kończy mi się już bit. Narka, za chwilę. Chomiki sobie właśnie teraz śpią. A ja nagrywam track dzieciaku. Dziwny głos sobie przed chwilą miałem. Bez autotuna nakręciłem dajek. Tekst napisałem ja, beat wynalazłem ja. A, co ja mówię? Tekst wynalazł Dorian, który stoi tam. Wy niego zobaczycie, bo mam okno grube, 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 grube. Dobra, narka. Może za chwilę. Narka, narka, szmarka. Do widzenia. Twoja mówi, twoja stara. Pijana.